Bliżej prawdy. Kosmos, świadomość, Bóg. Ci, którzy wybierają wiarę w Boga, muszą zmierzyć się z problemem zła. Istnieje zło moralne. Akty okrucieństwa, ludobójstwa czy wszelkiego rodzaju tortury. I zło naturalne. Powodzie, trzęsienia ziemi, pożary, przysparzające niespodziewanej zgryzoty. Rozmaite choroby powodujące niewymowne cierpienie, zwłaszcza wśród dzieci. Okropieństwa tego świata stanowią piętę achillesową religii. Czuły punkt, w który uderzają zwolennicy tezy o nieistnieniu Boga. Najtrudniejszym zadaniem teologów jest wyjaśnienie kwestii zła nie tylko jego obecności, ale też powszechności i ogromu. Jak człowiek wierzący może tego w ogóle dokonać? Czy zło przeczy istnieniu Boga? Nazywam się Robert Lawrence Kuhn i szukam odpowiedzi na to pytanie. Czy Bóg ma coś wspólnego ze złem? Jednym z najbardziej przenikliwych filozofów jest Peter Van Inwagen. Poproszę, żeby jako teista określił, na czym polega problem zła.
Will be the most difficult one.
Spotykamy się na Uniwersytecie Notre Dame.
Peter, you talk about the magnitude, the duration, and the distribution of evil.
Wspominasz o rozmiarach, trwaniu i rozpowszechnieniu zła. Spróbujmy zdefiniować skalę zagadnienia.
Let's begin there in defining the scope of the problem.
The phrase, the problem of evil, really means the problem of bad stuff.
Sformułowanie problem zła dotyczy najgorszych aspektów świata stworzonego i podtrzymywanego przez wszechmocnego, łaskawego Boga.
In a world created and sustained by an omnipotent and morally perfect and benevolent God, why are these vast amounts of truly horrendous stuff going on in the world?
Dlaczego na świecie dzieją się tak potworne rzeczy?
Well, if there were an omniscient and perfectly benevolent being who never did anything that was morally wrong, if there were such a being, is that there wouldn't be vast of truly horrible things going on?
Gdyby istniał byt wszechwiedzący i nieskończenie dobry, którego postępowanie jest zawsze moralnie doskonałe, nie byłoby to możliwe.
But there are vast amounts of truly horrible things going on.
A skoro dzieją się potworne rzeczy, takiej istoty nie ma.
Therefore, there is no such being. Well, it looks like one thing that a being who can do anything except what's intrinsically impossible can't do is perhaps see to it that a person act of that person's own free will one way or the other.
Tymczasem jedyne, czego ów byt nie potrafi dokonać, co stanowi wewnętrzną sprzeczność, to wpłynięcie na wolną wolę człowieka i sprawienie, by podejmował takie, a nie inne decyzje.
Can't both give a person a free choice between A and B and ensure that that B choose A.
Nie może zapewnić wolności wyboru i jednocześnie spowodować, że dana osoba wybierze jedną z możliwości.
That's pretty plausible. Well, that suggests why there might be some evil in the world, even if not all the kinds that we see.
To całkiem prawdopodobne wytłumaczenie pochodzenia zła, a przynajmniej jego części.
It might be that
Być może Bóg obdarzył ludzi wolną wolą i niektórzy podjęli decyzje prowadzące do cierpienia innych.
God gave people a free choice. Some of them brought about some pain and suffering as a result of their free choice, and therefore God couldn't do anything about that.
Nie mógł nic na to poradzić.
And why would he give them free will?
Dlaczego dał nam wolną wolę?
Well, maybe having free will is an intrinsic good.
Prawdopodobnie sama w sobie jest ona dobra.
Maybe it's better. It might be that the evil it leads to wouldn't be as great as the good of free will.
Zło będące rezultatem wolnego wyboru może być mniejsze niż płynące z niego dobro.
So God still gets more good in the world by allowing free will than evil. Of course, this kind of defense might only explain why there were a few broken ankles or bruised ribs or bad cases of flu in the world.
W taki sposób da się wyjaśnić złamane nogi, stłuczone żebra czy ciężkie przypadki grypy, ale nie obozy koncentracyjne ani trzęsienie ziemi w Lizbonie.
It wouldn't explain death camps or the Lisbon earthquake or anything along those lines. But at any rate, it might explain why there is some evil in the world.
Część bolesnych zjawisk staje się zrozumiała, lecz nie wszystkie.
But we can't just say this much and no more.
Czas porozmawiać z ateistą, dla którego zło nie jest problemem rozważanym przy obronie Boga, ale argumentem przeciw jego istnieniu.
An answer, because the argument is for a cause, not for something that implies
Quentin Smith to płodny filozof i zdeklarowany ateista.
they believe in God.
Zgłębia zagadkę egzystencji ze znacznie większym zapałem niż większość teologów.
Quentin, whenever I bring up the problem of evil to theologians, they get very nervous and they talk very fast.
Gdy pytam ich o kwestię zła, natychmiast się denerwują i zalewają mnie potokiem słów.
This is a problem for them.
Mają prawo czuć się zakłopotani?
Do you think legitimately so?
Yes, it is, and they think, well, it's not bad enough problem to refute theism.
Tak. Sądzę, że problem zła nie podważa zasadności teizmu, ale moim zdaniem się mylą.
But I think it actually does refute theism.
How so?
It first became apparent to me that it was certain that God did not exist when one night I was staying in a cabin and I heard one animal screaming and agonying, bones breaking.
Dlaczego? Upewniłem się, że Bóg nie istnieje, gdy spędziłem noc w domku kempingowym. Usłyszałem wrzask konającego zwierzęcia i odgłos łamanych kości.
And then I was thinking, there's a law of eat or be eaten, of carnivores.
Mięsożercy kierują się zasadą zjedz albo zostaniesz zjedzony.
I was thinking that no good, all-powerful, all-knowing God will create a law where in order to stay alive, you have to murder some other creature or else be murdered by them and eaten by them.
Żaden dobry, wszechmocny i wszechwiedzący Bóg nie stworzyłby prawa, wedle którego, aby przeżyć, należy zamordować i zjeść inną istotę.
And I call that an evil natural law.
Nazwałem to złym prawem natury.
Well, aren't you imposing your reasonably limited, finite understanding of this gigantic universe of which you And me together know extremely little.
Czy nie narzucasz tym samym własnej, ograniczonej interpretacji wszechświata, o którym tak naprawdę niewiele wiemy?
Well, I'm using as my evidence what the theists use and what scientists use as their evidence.
Opieram się na argumentach teistów i dowodach naukowych.
It's not a personal value system to say that it's a good thing that the tiger is going to tear apart a zebra's neck and eat it.
Hołdując własnemu systemowi wartości, mógłbym uznać rozszarpywanie zebry przez tygrysa za zjawisko korzystne.
Everyone recognizes that's bad.
Wszyscy wiedzą, że jest odwrotnie.
But the world that you're trying to create sounds so simplistic to satisfy our small wants that maybe you're thinking too small.
Świat, który próbujesz wykreować, wydaje się zbyt uproszczony, by spełnić nasze oczekiwania. Może twoje podejście jest małostkowe?
I wouldn't say they're simplistic. I would say there's so many possibilities to create a world so much better than our world that it's inconceivable that a perfectly good, powerful being could have created our particular world.
Nie sądzę. Świat można by skonstruować na wiele innych, lepszych sposobów. Trudno uwierzyć, że ten, który znamy, stworzyła nieskończenie dobra i wszechmocna istota.
Everyone thinks death is bad.
Wszyscy uważają, że śmierć jest zła.
Why would a good being create something that people dislike the most, dread the most?
Czy dobre bóstwo skazałoby ludzi na coś, czego najbardziej się boją?
It just doesn't make sense.
To nie ma sensu.
What about moral evil, the evil that human beings do to each other?
A zło moralne? Cierpienia, jakie ludzie sobie zadają.
Theists would say that's free will.
Teiści sądzą, że są one wynikiem istnienia wolnej woli.
Well, I think they're missing the problem. The real problem is, why would a all-powerful, perfectly good, all-wise being create such inadequate beings as human beings?
Problem leży gdzie indziej. Dlaczego wszechmocna, nieskończenie dobra i wszechwiedząca istota stworzyła coś tak niedoskonałego jak człowiek?
And look at human history, how immature most people are, how selfish they are, how lacking in intelligence we are, even philosophers,
Patrząc na historię ludzkości, widzimy, jak bardzo jesteśmy niedojrzali, samolubni, niewystarczająco inteligentni. Dotyczy to również filozofów.
I don't take this personally, but
Wcale się nie obrażam.
even atheist philosophers.
Ateistów też.
<laughs> And
Poza tym
also with such a limited capacity to do moral good, which is so easily harmed by, say, if somebody does something bad to somebody, then what's the reaction?
nasza zdolność do czynów moralnie dobrych radykalnie się obniża, gdy ktoś wyrządzi nam krzywdę. Zamiast przebaczać, reagujemy złością i chęcią zemsty.
It's not forgiveness, it's usually revenge or anger.
the argument is that it is because of that, that this gives a richness to the world so that people can struggle and work together and sympathize and build their character and build their soul so that it's a struggle.
Wielu argumentuje, że właśnie ten element przesądza o bogactwie życia. Zmusza do wysiłku, współpracy, współczucia, rozwijania osobowości i siły ducha. Trzeba to wywalczyć.
I think suffering and having moral evil done to you by other people makes you worse, not better.
Moim zdaniem cierpienie i krzywdy zadawane przez innych szkodzą.
I mean, the Jews in the concentration camp, they didn't become morally better, more psychologically healthy because of what the Nazis did to them.
Żydowscy więźniowie obozów koncentracyjnych nie stali się pod wpływem nazistowskiej opresji lepszymi, zdrowszymi psychicznie ludźmi.
And look at everybody else. When something very bad happens to them, caused by other people, they typically become worse, not better.
Przyjrzyjmy się ofiarom ludzkiej nikczemności. Zawsze czują się źle pod względem psychologicznym, etycznym czy jakimkolwiek innym.
So psychologically, ethically, in almost every respect.
Quentin nie potrafi sobie wyobrazić, jak to możliwe, że nieskończenie dobry i wszechmocny Bóg stworzył świat nękany przez tak potężne zło. Chciałbym wierzyć we Wszechmogącego, ale nie daje mi to spokoju. Z radością zwracam się do profesora Alvina Plantingi, który tchnął życie w amerykańską filozofię chrześcijańską. Problem zła stanowi sedno rozważań Ala.
Alvin, you've defined difference between a so-called theodicy and a defense.
Wprowadzasz rozróżnienie między tak zwaną teodyceą a obroną.
How do you differentiate?
Na czym ono polega?
Well, when we're thinking about an argument against God's existence from evil, the question might be, why does God permit evil?
Jeżeli zło traktujemy jako argument przeciwko istnieniu Boga, pojawia się pytanie, dlaczego Bóg na nie zezwala?
A theodicy would be an attempt to answer that question and say, well, here's why God permits it for the following reasons.
Teodycea byłaby próbą dania odpowiedzi i określenia przyczyn tego stanu rzeczy.
Whereas a defense could be offered by somebody who says, I don't know what God's reasons are.
Podejmując się obrony, przyznajemy, że nie znamy zamysłów Stwórcy i być może nigdy ich nie poznamy.
Maybe his reasons are totally beyond us. But at least I can show you that there isn't any contradiction between the existence of evil on the one hand and God's being holy, good, and omniscient and omnipotent on the other hand.
Możemy natomiast wykazać brak sprzeczności między istnieniem zła a faktem, iż Bóg jest dobry, wszechwiedzący i wszechmogący.
So how do you approach it?
W jaki sposób?
I've always thought it was really hard for us to say what God's reasons would actually be.
Sądzę, że niezwykle trudno określić zamiary Boga. Kiedy wspominamy rozmaite wydarzenia, takie jak Holokaust, nie rozumiemy, dlaczego do tego dopuszcza.
And you look at lots of the things that happened, a lot of the things, the Holocaust, for example, what could his reason be? One just doesn't know what the reason is there. So I've instead offered a defense, a free will defense with respect to the problem of evil.
Wobec problemu zła zaproponowałem tak zwaną obronę wolnej woli.
And the basic idea is to show, contrary to what some people say, that there's no contradiction in asserting both that God exists and is omnipotent, omniscient, and holy good, and that there is such a thing as evil.
W przeciwieństwie do niektórych myślicieli pokazuje, że występowanie zła nie przeczy tezie o istnieniu wszechwiedzącego, wszechmocnego i dobrego Boga.
How do you do that?
Jak to uzasadniasz?
Well, the free will defense roughly goes like this.
Obrona wolnej woli wygląda mniej więcej tak.
God is omnipotent, but that doesn't mean that he can bring about just every possible state of affairs.
Stwórca jest wszechmocny, ale to nie znaczy, że ma nieograniczoną moc sprawczą. Nie spowoduje na przykład, że dobrowolnie podaruje Kościołowi $100.
So, for example, he can't cause it to be the case that I freely do something or other, freely give, say, $100 to my church.
A gdyby tak się stało, pozbawiłby mnie wolności.
He can't cause me to do that freely. If he causes me to do it, I don't do it freely. So the free will defense says that, first of all, there are possible worlds in which there are free creatures who only do what is right.
Zgodnie z tezą obrony mogą istnieć światy zamieszkiwane przez istoty wolne i zawsze postępujące właściwie.
But maybe those worlds are ones that God can't create.
Ale Bóg nie musi potrafić ich tworzyć.
But it could be that for any free creature you pick out, if God were to create that creature and put him in this, in any particular circumstance you mention, any possible world you mention, That creature would do at least one wrong thing.
Załóżmy, że wolna istota, którą Stwórca powołał do życia w jednym z możliwych światów, może popełnić przynajmniej jeden zły uczynek. Istota ta podlegałaby czemuś, co nazywam ponadświatowym skażeniem.
Any creature like that would suffer from what I call trans-world depravity. Trans-world depravity says only that for any world in which God could have actualized you, you would perform at least one wrong action.
To znaczy, że w każdym ze światów co najmniej raz zrobiłaby coś złego.
And that, therefore, God could not create a possible world in which there was no evil.
Dlatego Bóg nie mógł stworzyć przestrzeni, w której zło nie występuje.
Therefore, he could not create a possible world in which there were free creatures but no evil.
Czyli zamieszkiwanej przez wolne istoty i pozbawionej zła.
Any world he created that had free creatures in it would contain some evil.
Każdy stworzony przez niego świat, którego mieszkańcy są wolni, zawiera pierwiastek zła.
And maybe that was a good exchange. Maybe the price was right, you might say, from God's point of view.
Może z boskiego punktu widzenia ma to sens.
You and others have eliminated the logical requirement that if you have evil, then you have no God.
Pod względem logicznym zło nie wyklucza zatem istnienia Boga. Nie zwróciłeś jednak uwagi na skalę zjawiska.
But you've not dealt with the magnitude and the enormity. So probabilistically, there's probably no God, even though logically you cannot exclude the possibility.
Rachunek prawdopodobieństwa wskazywałby raczej na nieistnienie Wszechmogącego, choć, zgodnie z logiką, mógłby on istnieć.
That's certainly, that's the way things have gone.
Można wyciągnąć taki wniosek.
But now the suggestion is right that the existence of all this evil just makes it vastly unlikely, extremely unlikely that there is such a person as God.
Wobec rozmiarów doświadczonego zła istnienie Stwórcy wydaje się wielce wątpliwe.
Well, I think believers in God have to admit that we don't know.
Ludzie wierzący nie wiedzą, dlaczego Bóg na to pozwala.
Don't know why God permits those, in any detail at least. But the question is whether that makes it unlikely that God does have a reason.
Pytamy, czy aby na pewno kieruje się jakimiś względami.
I mean, suppose God does have a reason.
Załóżmy, że tak.
Is it likely that I would know?
Zdradziłby mi je?
Would you and I be the first person he'd tell?
Albo nam?
Maybe his reasons are totally beyond our ken.
Może boskie motywy przekraczają naszą zdolność pojmowania.
Maybe we just don't know enough about what his circumstances are like to have any grasp of what his reasons might be.
Nie potrafimy ich zrozumieć, nie znając jego położenia. Jeśli Bóg nie wyjawi swoich zamiarów Alowi, to mnie tym bardziej. Podoba mi się teza Ala i jego metoda konfrontacji z problemem zła. Wyjaśnia, dlaczego występowanie zła nie przeczy logicznie istnieniu Stwórcy. Filozof nie proponuje teodycei, która określiłaby faktyczne przyczyny współistnienia Boga i zła. Znów wiążę z Bogiem nadzieję, lecz nie mogę się na nich opierać. Zdaniem Michaela Tooleya, profesora z Uniwersytetu w Colorado, obecność zła stanowi najsilniejszy dowód przeciw istnieniu Stwórcy.
I think that evil provides really very good reasons, unfortunately, for concluding that God does not exist or God.
Niestety stanowi ono mocny argument na uzasadnienie tezy o nieistnieniu Boga.
So you're not happy God doesn't exist?
Martwi cię to?
No, I have atheistic friends who say, gee, you wouldn't want to see God existing.
Moi przyjaciele ateiści chętnie uwierzyliby w Stwórcę.
That seems very strange, right? I mean, look, God is all-powerful, all-knowing, perfectly good.
Jest wszechmocny, wszechwiedzący i nieskończenie dobry.
It seems to me that that's just the sort of being you'd want to exist.
Gdyby istniał, mielibyśmy przynajmniej spore szanse na życie po śmierci.
I don't think my chances or your chances of surviving death are very good if there's no God, right? If there's God, at least there's a pretty reasonable chance.
Yeah, so you would like God to exist, but you really don't think he does, and evil is probably the best reason why not.
Ale wbrew twoim życzeniom Bóg nie istnieje. Przyczyną tego stanu rzeczy jest zło?
First of all, it's a very natural sort of argument.
To naturalny argument.
Okay, I mean, in everyday life, when we look at how people behave, we draw conclusions about what they're like, okay, right?
Obserwując ludzi, wnioskujemy o ich charakterze.
And the world is a stage for God if he exists, okay?
Przyglądając się światu jako potencjalnemu dziełu Boga, możemy w naturalny sposób wydedukować, że jeśli Stwórca istnieje, nie jest moralnie doskonały.
And so if we look at what happens in the world, right, it looks like a very natural conclusion to draw concerning the existence of God and the nature of God, that God is, if there is a creator, he's not morally perfect.
Well, we know there are different kinds of evil.
Zło ma różne oblicza.
There's massive evil like a Hitler.
Zmasowane, które uosabia Hitler, lub indywidualne, tak zwane zło moralne.
There's personal evil and so-called moral evils, and then there are the natural evils of the world, whether it's earthquakes and tsunamis or animal suffering.
Oprócz tego mamy zło naturalne, trzęsienia ziemi, tsunami, cierpienie zwierząt.
I don't think the distinction is really crucial.
To nie ma znaczenia.
Some people do. Now, suppose that you were more powerful than God, more knowledgeable, and lived at the time of Hitler, and you knew that he had this great plan, okay, right?
Załóżmy, że jesteś bogatszy w wiedzę i żyjesz w czasach Hitlera.
He was going to kill 6 million people, right?
Wiesz, że zamierza wymordować 6 milionów ludzi.
Suppose that you could have given him a stroke.
Mógłbyś go zatłuc. Zrobiłbyś to?
What would you have done? You say, oh, don't know.
If we imagine a God who's created the entire universe or multiverse, who has vast interest in, well, reality could be much more complex than our minds can conceive.
Jeżeli Bóg stworzył wszechświat lub wieloświat, ma rozległą perspektywę. Rzeczywistość może być znacznie bardziej złożona, niż nam się zdaje.
Okay, you made an excellent point about what you've said, and the fact is that you could have these evils I referred to, Hitler, the tsunami, and so on, and have an all-powerful, all-knowing, perfectly good God.
Racja. Twierdzisz, że różne przejawy zła mogą współistnieć z wszechmogącym, wszechwiedzącym i nieskończenie dobrym Bogiem.
And that seems to be right.
Dawniej sądzono, że to się wzajemnie wyklucza.
In the past, people try to argue that was impossible, okay, that you couldn't have the two. I think that's wrong, but what I think is that,
Niesłusznie.
That you can have an all-good, all-powerful God who allows these massive evils because there's some greater good in some way.
Ponieważ Bóg może tolerować obecność straszliwego zła w imię wyższego dobra.
that's right, precisely right.
Właśnie.
And so I think that sort of version of the argument will work.
Ten argument przemawia do wierzących.
But the version I favor is one that says that those things are evidence against the existence of God, and unless you've got some sort of countervailing argument, they carry the day.
Według mnie zło przeczy istnieniu Boga i nie ma przekonującego usprawiedliwienia tego faktu.
So if you weigh the balance, obviously your scale would tip towards no God, but how close is it?
Rozważywszy za i przeciw, masz pewność, że Stwórcy nie ma?
Well, if there's only one evil you're looking at, it's really quite close, okay, right?
Gdy mówimy o jednym złym zdarzeniu, prawdopodobieństwo istnienia Boga wynosi mniej niż 1 do 2.
I think all you can show is the probability God exists is less than 1/2. So it's a bit worse than even bet, okay?
Zmniejsza się jednak, im częściej mamy do czynienia ze złem.
But as the number of evils go up, I claim you can prove that the probability goes down quite dramatically.
But are you not admitting that there could be the greater good?
Nie uznajesz idei wyższego dobra?
Well, there could be a greater good, but there could be a greater evil. I mean, so if you appeal to unknown goods and evils, right?
Równie dobrze może istnieć większe zło. Podczas dywagacji na temat nieznanych wartości może się okazać, że to prawda.
I mean, of course, there could be a greater good that justifies it, but there could be a greater evil that makes the situation even worse than it appears to be.
I see. So therefore you stay, and that one evil makes it less than half, and if you have multiple, innumerable evil, it becomes a probability factor that approaches zero as a limit.
Jedno złe zdarzenie obniża prawdopodobieństwo istnienia Boga do mniej niż 50%, a wiele takich wydarzeń sprawia, że współczynnik zbliża się do zera.
That's right. It's a very simple formula.
W przypadku miliona złych zdarzeń wynosi 1 do miliona i jednego.
If there are a million evils, the probability God exists is 1 over a million and one.
Michael woli, żeby Bóg istniał. Ja też. Obecność zła pozbawia go złudzeń. Według niego każdy przejaw zła zmniejsza prawdopodobieństwo istnienia Boga.
Z chęcią wysłucham teisty. Czy to możliwe, że nieskończenie dobry Bóg stworzył świat, w którym występuje tak potworne zło? Richard Swinburne przedstawia spójne i przekonujące argumenty przemawiające za istnieniem Stwórcy. Nie unika problemu zła, jego rodzajów czy też rozmiarów.
Richard, you've said that the onus of proof must pass to the theist because of this enormity of evil.
Twoim zdaniem ciężar dowodu spada tym razem na teistów ze względu na ogrom zła.
Yes, I think that's right. One needs an explanation of why a perfectly good being should allow these things, and if one can't have one, that means one has suffering presents an argument against the existence of God.
Zgadza się. Potrzebujemy wyjaśnienia, dlaczego doskonale dobra istota zezwala na zło. Jeśli go nie znajdziemy, przyznamy, że cierpienie stanowi argument przeciwko istnieniu Boga.
I think there would be something wrong with us if we simply shrugged our shoulders and said, well, it really is no reason for supposing there is no God.
Nie wystarczy wzruszyć ramionami i stwierdzić, że zło to nie powód, by nie wierzyć w Stwórcę. Co trzeba zrobić?
So, what do we do?
The first thing to remember is that good human parents often allow their children to suffer, or indeed cause them to suffer, for a good reason.
Pamiętajmy, że dobrzy rodzice często przykładają rękę do cierpień dzieci, kierując się słusznymi pobudkami.
If there's some painful operation that will make the child better from some disease, parents put the child through that painful <laughs> operation.
Jeśli dzięki bolesnemu zabiegowi maluch może wyzdrowieć, rodzice się na to decydują.
So the mere fact of suffering doesn't mean that God is not perfectly good, but it does mean that we need to look for a reason why he would allow it to occur.
Cierpienie samo w sobie nie oznacza, że Bóg nie jest dobry, ale musimy odkryć, z jakich przyczyn do niego dopuszcza.
With the case of human parents, we can see that there are four criteria which need to be satisfied if God is to allow an evil.
Podobnie jak rodzice, wyróżniamy cztery kryteria, które muszą być spełnione, gdy uzasadniamy fakt, że Bóg zezwala na zło.
The first is that it must be necessary for the occurrence of some greater good, and the second is that God must bring about that greater good.
Po pierwsze, jest to konieczne, żeby zaistniało wyższe dobro. Po drugie, Bóg jest sprawcą owego dobra. Po trzecie, ma On prawo zsyłać cierpienia w imię wyższego dobra.
Thirdly, God must have the right to bring about the evil for the sake of the good, and the fourth is that the good must be good enough to outweigh the evil.
Po czwarte, owo dobro musi przewyższać zło.
Now, of course, God, unlike human parents, can do anything logically possible.
Bóg, w przeciwieństwie do rodziców, zawsze postępuje zgodnie z logiką.
But there are some things which are logically impossible, that is, the doing of which by God would involve a contradiction and therefore make no sense.
Pewne działania byłyby z nią sprzeczne także z punktu widzenia Stwórcy i nie miałyby sensu.
The very simplest example of that would be, it's a good thing that we shall have a choice between good and evil.
Prostym przykładem jest nasza wolność wyboru. Choć Bóg daje nam dobro w postaci wolnej woli, nie może sprawić, że nasze wybory będą słuszne.
But God cannot bring it about <laughs> if he gives us this good of the choice between good and evil. He can't bring it about that we choose the good.
Problem stanowi skala zła.
And of course the scale is the real issue.
Często się słyszy, że możliwość wyrządzania sobie nawzajem krzywd jest czymś dobrym, ale tylko w pewnych granicach.
People like to say, well, yes, in principle, it's a good thing that we should have the opportunity to damage each other, but only a little bit, not too much.
Świat przedstawia się zatem jako niegroźną zabawkę.
But then, what would the world be like then? It would be a sort of toy World where, yes, we could cause them pain, but not intense pain.
Cierpienie istnieje, ale niezbyt silne.
In that case, it wouldn't really matter what we did very much.
To, co robimy, nie ma większego znaczenia.
If it's to be really up to us how the world goes, we must have very considerable responsibility.
Jeśli zależą od nas losy świata, musimy dźwigać olbrzymią odpowiedzialność.
And that, of course, is what causes the problem.
Właśnie to stanowi problem.
But now let's just see just how big that problem is.
Spójrzmy na jego rozmiary.
There is a limit to the amount of suffering we can cause to anybody, and that limit is roughly 80 years.
Ilość cierpień, jakie zadajemy drugiemu człowiekowi, jest ograniczona. Żyjemy około 80 lat.
That is to say, we have finite lives.
Nie będziemy istnieć wiecznie.
We can't damage anybody forever.
Nie możemy więc nikogo nieustannie krzywdzić.
And there's clearly a limit, but they are very wide limits.
Poza tym nasze możliwości są spore.
And the point is, if they weren't very wide limits, we wouldn't be being trusted by God to look after each other and his world.
Gdyby było inaczej, Bóg nie powierzyłby nam opieki nad innymi ludźmi i światem.
A friend of mine has asked, my grandparents were killed by the Nazis.
Znajomy zagadnął: moi dziadkowie zginęli z rąk nazistów.
Did God set that situation just to enable these Nazis to have free will?
Czy Bóg chciał w ten sposób umożliwić oprawcom dokonanie wyboru?
Don't get me wrong, it's a horrible thing.
Nie zrozum mnie źle, to było straszne.
But God was interested not just in the victims, but he was interested in the concentration camp guards too.
Ale Bóg miał na uwadze nie tylko poszkodowanych. Interesował się też zbrodniarzami.
And I think they were the real victims of the Holocaust.
To oni byli prawdziwymi ofiarami Holokaustu.
The Jews lost their lives, but the guards lost their souls.
Żydzi stracili życie, oprawcy zaś duszę.
Well, I'm not happy with either side of this.
To był dramat dla obu stron.
Doesn't there have to be some recompense to those as individuals?
Co w takim razie rekompensuje los tych jednostek?
Yes, God has to have the right to allow certain people to suffer for the benefit of others.
Bóg ma prawo zsyłać cierpienie, które innym przynosi korzyść.
Now, why does God have this right?
Dlaczego?
Well, he is their creator. He has brought them into existence.
Ponieważ jest stworzycielem.
He is their benefactor.
Powołuje ludzi do życia.
And God has given so much that he has the right to take back some.
Obdarza dobrami.
But it may be that there are cases of people whose lives are such that, on balance, it is better that they should not have lived.
Tyle nam ofiarowuje, że ma prawo coś odebrać. Być może jednak są ludzie, których życie w ogólnym rozrachunku świadczy o tym, że niepotrzebnie się urodzili.
But even if there's one, doesn't God have a
A jeśli istnieje tylko jedna taka osoba,
Yes,
responsibility to that one person?
Stwórca jest za nią odpowiedzialny?
yes, indeed. The duty of a benefactor, the duty of a parent, is to ensure that their life as a whole is good.
Tak. Obowiązkiem dobroczyńcy lub rodzica jest zapewnienie człowiekowi godnego życia. Wynika z tego, że jeśli Bóg sprawił, iż czyjeś życie na ziemi było złe, powinien wynagrodzić to tej osobie po śmierci.
And it follows that if God gave somebody a life which on this earth was on balance bad, then he has an obligation to compensate for that in the afterlife.
Summing it all up, you've said that at the end of the day, the problem of evil does indeed detract from the probability of the existence of God, although not by too much.
Podsumujmy. Mówiłeś, że problem zła mimo wszystko zmniejsza prawdopodobieństwo istnienia Stwórcy, ale w niewielkim stopniu.
Among the criteria for the probability of a hypothesis are its simplicity.
Prostota jest jednym z kryteriów prawdopodobieństwa hipotezy.
And if you have to add a hypothesis, an extra hypothesis to one hypothesis, that makes the total less simple and so less probable.
Gdy musimy dodać jedno twierdzenie, by umotywować drugie, wyjaśnienie staje się bardziej zawiłe i mniej prawdopodobne.
But they do make it a little more complicated, and for that reason do count a bit against it, yes.
Moje rozumowanie jest skomplikowane, można więc poczytywać to za minus.
Ateiści i teiści są zgodni. Zło przemawia na niekorzyść Stwórcy. Jak bardzo?
This is like the most general.
Zdaniem ateistów wystarczająco mocno, by go wyeliminować.
By somebody who says, I don't know what God's reasons are.
Teiści zaś usilnie szukają wytłumaczenia.
Maybe his reasons are totally beyond us.
Jeśli wierzę w tradycyjne przymioty Boga, który jest wszechmocny, wszechwiedzący i nieskończenie dobry, muszę wyjaśnić zagadkę zła. Nie tylko jego istnienie, lecz przede wszystkim niewyobrażalne rozmiary.
Free will, well, maybe having free will is an intrinsic good.
Wolna wola?
Do it.
Teza, że świat nie jest zabawką?
How the world goes, we must have very considerable responsibility for how the world goes.
Życie po śmierci? Szczególnie trudno zrozumieć zło naturalne, czyli niezasłużone cierpienie. Czasem wydaje mi się, że płaski, homogeniczny, pozbawiony zła świat byłby najlepszym argumentem przeciwko Bogu. Nie jestem jednak pewien, czy to przekonanie zbliża mnie do prawdy. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej. Opracowanie na zlecenie telewizji Planet, Studio Armfilm. Tekst Urszula Stasz. Czytał Maciek Szklarz.